Cześć, witajcie na kanale JKM Miasto Grabowiec. Wczoraj cały dzień padał deszcz, więc postanowiłem coś przymajstrować. Zrobiłem wszystkie okna, już są powstawiane. Czas pracy 5 godzin, było 6 okien i od frontu wejście. Dobra. Pokażę Wam dookoła, jak to wygląda. Dobra. Następnym krokiem w tego typu operacji jest postawienie już na stałe, na podstawie. Dobra. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jak nie, to dajcie łapkę w dół. Napiszcie coś w komentarzach, czy ładnie, czy nieładnie. I subskrybujcie mój kanał. I do zobaczenia. Cześć.